Cześć, witam Was bardzo gorąco ponownie na moim kanale. Jeżeli jesteście po raz pierwszy, to również gorąco Was witam. Zachęcam do subskrypcji, jak również do obserwacji mojego Instagrama. A w dzisiejszym filmiku będą perfumy, które według mnie bardzo dobrze nadają się na taką okazję jak Wigilia, święta. Oczywiście każdy ma swój gust, więc to są tylko moje propozycje perfumowe na te ważne dni. Wy możecie um, użyć innych perfum, ale jeżeli taki filmik Was interesuje, to bardzo gorąco zapraszam Was do oglądania dalej. Pierwsze perfumy, które bardzo pasują moim zdaniem na Wigilię, na święta, na Sylwestra, to jest zapach od marki Coco Chanel i to jest Coco Mademoiselle, ale w edycji Intense. Szczerze Wam powiem, że ten zapach bardzo mi się podoba, chociaż ja mam egzemplarz troszeczkę późniejszy niż wtedy, kiedy wyszły te perfumy i one już nie są tak mocne, wydaje mi się, jak te pierwsze, natomiast i tak, i tak wyczuwam je bardzo długo od siebie. Projekcja jest i kilka godzin na mojej skórze są, na włosach dłużej. W każdym razie to jest zapach ponadczasowy, to jest klasyk. Tutaj wyczuwa się, że to jest elegancki zapach, że to jest Chanel. Jeżeli chodzi o wersję wody perfumowanej, to też posiadam i wiecie o tym. Natomiast mówię tutaj o wersji Intense, dlatego że wiem, iż wiele osób woli te perfumy od um, pierwowzoru. One mi się też bardzo podobają. Wydaje mi się, nie każdemu może ten zapach przypaść do gustu, ponieważ pleśń jest, znaczy ta ziemistość, pleśniowość tej paczuli jest mocno wyczuwalna, ale ta pleśniowość jest bardzo, bardzo elegancka. Ja nie wiem, jak to powiedzieć. W każdym razie bardzo mi się te perfumy podobają. Tylko ważne jest to, żeby perfum tego typu nie używać zbyt mocno, bo jednak będziemy siedzieć może w takich mniejszych pomieszczeniach. No gdzie te pomieszczenia będą większe, to ten zapach nie będzie tak przytłaczał, natomiast w mniejszych on może być trochę przytłaczający dla osób siedzących z nami przy stole, ale i tak, i tak polecam, bo uważam, że to są piękne perfumy i na taką okazję zdecydowanie się nadają. Dla miłośników Chanel Coco Mademoiselle polecam również wodę toaletową. Woda toaletowa jest lżejsza od wody perfumowanej, na pewno lżejsza od ym, wersji Intense. To jest taki zapach, który jest zdecydowanie vibe'em. Tutaj wyczuwa się, że jest to Coco Mademoiselle, natomiast on jest lżejszy, on jest bardziej radosny, nie jest taki mocny. Może też bardziej przypaść do gustu osobom, które za mocnymi perfumami nie przepadają, jeżeli chodzi o tego typu okazje, jak Wigilia, Święta czy Sylwester. Chociaż Sylwester, wydaje mi się, rządzi się jeszcze innymi prawami, tam może trochę więcej można niż na świę-, w okresie świątecznym, ale i tak, i tak to jest przepiękny, klasyczny, elegancki zapach dla każdej kobiety, zarówno młodsze panie, jak i starsze mogą po te perfumy sięgnąć i wydaje mi się, że też jest to taki zapach, takie perfumy, które na tę okazję świetnie się nadają. Następne perfumy, które też bardzo lubię, to jest z kolei Cartier i to jest La Panthère, woda perfumowana. Bardzo lubię ten zapach, to jest zapach szyprowy, mam go od niedawna. To są perfumy też eleganckie, to są perfumy, które na pewno będą zwracały uwagę otoczenia. Z tymi perfumami trzeba uważać, bo one są mocne. Mamy tutaj taki owocowy szypr, owoców takich suszonych, ale nie takich mocno suszonych, tylko jak, tak jak powiedziałam Wam kiedyś, takich podsuszanych moreli, podsuszanych delikatnie śliwek. Bardzo ładny zapach, naprawdę piękny. Te perfumy zwracają uwagę otoczenia, są komplementowane. Każdy pyta, co to za zapach, więc wydaje mi się, jeżeli chcecie zabłysnąć perfumami, jeżeli chcecie no, pachnieć pięknie, tak klasycznie, elegancko, szyprowo, to polecam Wam Cartier La Panthère, bo to jest też przepiękny zapach i na tę okazję świetnie się będzie nadawał. Kolejny zapach to już może dla młodszych pań, ale też dla pań dojrzałych. Tutaj z kolei Angel, ale Angel w edycji wody toaletowej. Jeżeli chodzi o Angela w wodzie perfumowanej, to mam tylko próbki, chociaż przymierzam się do kupna chociaż takiej małej um, gwiazdeczki albo um, takiego jakiegoś dekantu dziesięciomililitrowego, nie wiem, w każdym razie um, chcę mieć w swojej kolekcji klasycznego Angela, chociaż zdaję sobie z tego sprawę, że klasyczny Angel w wodzie perfumowanej jest już teraz okrojony i na pewno nie pachnie tak jak pierwszy Angel, który wyszedł na rynek. W każdym razie wodę toaletową bardzo lubię, to jest wersja z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Perfumy, które pięknie się na mnie układają, bardzo długo je wyczuwam od siebie, to jest też killer zapachowy. Z tymi perfumami trzeba uważać, jeżeli chodzi o um, aplikację na skórę. Natomiast jest to też piękny zapach. Perfumy, które zwracają uwagę otoczenia, które um, są komplementowane. I ja je bardzo lubię. Powiem szczerze, że mam zapas tych perfum. To jest chyba jedyny zapach, który w tej chwili zdublowałam. Nie, oprócz jeszcze jednych, ale tamto to miałam piętnastki, więc kupiłam drugą piętnastkę, natomiast tutaj mam dwie trzydziestki, więc sześćdziesiąt mililitrów. I szczerze Wam powiem, że jestem niezmiernie zadowolona. Także te perfumy również polecam na Wigilię, polecam na święta, polecam na Sylwestra, bo wydaje mi się, że to jest tak piękny zapach, że każdemu przypadnie do gustu. Shalimar. Jeżeli chodzi o podstawową wersję Shalimara, to nie wiem, czy to jest dobry pomysł, jeżeli chodzi o ym, świąteczną kolację, jeżeli chodzi o mój gust. Natomiast wiem, że są osoby, które na pewno y, nałożą na siebie z klasycznego Shalimara wodę perfumowaną i on będzie zwracał uwagę otoczenia. Natomiast ja zdecydowanie tutaj polecam Shalimara, ale w wersji soufflé, dlatego że jest to zapach delikatniejszy, jest to zapach cytrusowo-waniliowy, piękny, otulający, elegancki, ale nie tak mocny. On jest zdecydowanie lżejszy, wydaje mi się, na mojej skórze. Nie ma takiej mocnej projekcji, więc tego typu perfumy też, wydaje mi się, są dobre, jeżeli chodzi o taki czas, jakim są święta. On będzie zwracał uwagę otoczenia, będzie komplementowany, ale szczególnie w miejscach, gdzie będziecie siedzieć w mniejszych pomieszczeniach, wydaje mi się, że tego typu zapach będzie dobrym wyborem. Jednym z takich bezpiecznych zapachów, który przygotowałam, chociaż mam jeden taki mniej bezpieczny, to jest też zapach bardzo znany, przepiękny uważam, i to jest Bottega Veneta. To jest klasyczna Bottega Veneta. Ja mam w dużej pojemności i ten płyn jest taki bardziej żółty tutaj. Natomiast ta mała buteleczka, którą kupiłam niedawno, płyn jest jaśniejszy i ona już nie jest taka mocna. Piękny skórzany zapach, piękny szyprowo-skórzany zapach. Perfumy, które też są eleganckie, które zwracają uwagę otoczenia, które są komplementowane, które są piękne, uważam. I wydaje mi się, że dla pań, które nie lubią takich perfum właśnie w stylu Coco Chanel, w stylu La Panthère, czy, czy Shalimar, czy, czy no, numer pięć, jeżeli chodzi o Chanel, tego typu perfumy mogą sprawić, że będą się czuły dobrze, bezpiecznie, będą pachniały elegancko, na pewno będą zwracały uwagę osób siedzących przy stole. No i cóż, będą pachniały pięknie. Jeszcze jeden zapach, który też wybrałam, gdyż uważam, że jest dobrym zapachem na tego typu okazje, jak Wigilia Święta Bożego Narodzenia czy Sylwester. To jest marka Adria Sabbioni i zapach Allettante. Bardzo elegancki, bardzo taki wytworny, bym powiedziała. Ja uwielbiam te perfumy. Prysnę sobie, słuchajcie, na... A nawet tutaj, bo dzisiaj chyba jeszcze nic nie nakładałam. Bardzo ładny zapach. Trochę słodki. On jest według mnie troszeczkę szyprowy, tak? Tak odbieram te perfumy. Mm, troszkę ostry, nieprzesłodzony, nieulepny, elegancki. Taki, który ma projekcję akurat, utrzymywanie takie jak potrzeba, kilka godzin. Na pewno będzie to zapach piękny, będzie to zapach zwracający uwagę otoczenia, komplementowany i wydaje mi się, że na ten czas świetnie się będzie nadawał. Jeszcze jedne perfumy, które też uważam, że mogą być dobrym zapachem na ten czas właśnie świąt, to jest Shiseido Zen. To są perfumy, które pachną w klimacie Coco Mademoiselle, ale nie, nie jest to to samo. On ma tylko podobny vibe, bardzo radosny, elegancki, piękny zapach, którym będziecie się czuły elegancko, ale też nie przesadnie wyperfumowane, dlatego że to nie jest killer zapachowy, bo nie każdy lubi pachnieć mocno, więc tutaj ta projekcja, utrzymywanie się jest takie na średnim poziomie. Natomiast zapach na pewno elegancki, z dobrymi składnikami, więc dla pań, które nie przepadają za tymi perfumami, które wcześniej pokazałam, wolą pachnieć elegancko, ale tak mniej mocno, to polecam Wam Shiseido Zen, bo uważam, że to jest piękny zapach i na ten czas świąteczny będzie dobrym wyborem. Jeżeli lubicie zapachy z maliną, ze skórą, z paczulą, to polecam Wam zapach od marki Elizabeth Arden, Piąta Aleja, ale w wersji Royal. Uwielbiam te perfumy, ja Wam już mówiłam, że odkupiłam je od kogoś, polowałam na nie, bardzo ciężko je dostać. To jest przepiękny zapach i ostatnio, chyba dwa dni temu miałam te perfumy na sobie. Bardzo, bardzo eleganckie, bardzo y, takie y, przyjemne w noszeniu, nie przeszkadzające, nie wadzące, dobra projekcja, dobre utrzymywanie się y, i na pewno zwrócą uwagę otoczenia, dlatego że ja cały dzień bardzo dobrze się z tym zapachem czułam. Nie przeszkadzał mi, nie wadził, wręcz odwrotnie. Wyczuwałam tutaj, że jest to zapach, który mnie nastraja optymistycznie, w którym dobrze się czuję, a jednocześnie zwrócił uwagę też mojego męża, który stwierdził, że bardzo ładnie pachnę. Więc te perfumy również polecam tym z Was, które lubią takie zapachy troszkę owocowe, troszkę takie paczulowo skórzane, bo to jest naprawdę piękny zapach i na okres świąteczny wydaje mi się, że też może być dobrym wyborem. Teraz mam kilka tanich perfum, które, które też wybrałam do tego filmiku, bo uważam, że mogą bardzo dobrze się wpisać właśnie w tę scenerię świąteczną. Pierwszy z nich to jest zapach dla tych z Was, które nie lubią pachnieć zbyt mocno, nie lubią jakichś takich, wiecie, klasyków, tylko delikatnie chcą się wyróżnić i sprawić, że kreacja świąteczna będzie dopełniona. Mam tutaj zapach od Calvina Kleina, to jest Obsession Night. To są perfumy, które będą dobrze pachnieć zarówno na młodszych osobach, jak i na starszych. Zapach moim zdaniem troszeczkę w stylu tak Shalimara, chodzi mi o to, o soufflé, o wersję soufflé. Chociaż to jest, wiecie, daleki krewny tego zapachu, absolutnie. Tutaj nie mówię, że to jest to samo. W każdym razie ktoś gdzieś ten zapach porównał, powiedział, że on, on ma taki delikatny vibe właśnie Shalimara Soufflé i ja się z tym zgodzę. Cytrusy z, z wanilią, pięknie podane, naprawdę świetnie jak na takie tanie perfumy. Póki jeszcze jest w dobrej cenie, to warto się tymi perfumami zainteresować, bo też uważam, że jest to zapach, który dobrze będzie się wpisywał w taki klimat świąteczny, więc jak najbardziej polecam. Kolejne perfumy, które mam, to też jest zapach bardzo ładny, bardzo elegancki, z paczulą. Jeżeli lubicie zapachy paczulowe, to myślę, że te perfumy też Wam się spodobają. To jest marka Yves Rocher i to jest zapach So Elixir, ale w edycji Boy Sensuel. Elegancki, niezbyt mocny, też nie taki killer, ale utrzymujący się kilka godzin na skórze, wyczuwalny.
Bardzo, wydaje mi się, taki w stylu świątecznym, taki zapach, który będzie na pewno zwracał uwagę otoczenia, będziecie się czuły w nim dobrze. To są tanie perfumy, więc dla osób, które nie chcą wydawać zbyt dużo, to wydaje mi się, że tego typu perfumy mogą być dobrym wyborem. Perfumy za grosz, o których wielokrotnie mówiłam i też je uwielbiam. To jest Imari, Imari marki Avon i to jest ta wersja podstawowa, original one chyba się nazywają, tak, tak mi się wydaje. W każdym razie uwielbiam te perfumy. Uważam, że to jest też piękny zapach za trzydzieści kilka złotych, czy dwadzieścia nawet kilka złotych na Allegro. Dla mnie to jest taki elegancki, nawet szyprowy, bo one, nie wiem, wydaje mi się, że są szyprowym zapachem, chociaż nie wiem, czy Fragrantica podaje, że to jest szypr, ale według mnie to jest zapach szyprowy, piękny, w stylu zapachów naprawdę drogich, więc no nie będę się dłużej rozwodzić, ja już o tych perfumach Wam mówiłam. Przepiękny zapach na okres świąt, na okres właśnie takich spotkań rodzinnych. Bardzo, bardzo dobry zapach, bardzo, bardzo fajne perfumy, więc też gorąco Wam polecam. Perfumy, które kiedyś dostałam od koleżanki chyba rok temu i to jest zapach tani, bo one kosztują, nie wiem, pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych na Allegro. Nazywają się Rouge Intense, marka Celine. Perfumy, które są inspiracją zapachu Poison marki Dior. Tak mi się wydaje, że one są zainspirowane tymi perfumami. Szczerze Wam powiem, że ostatnio je wyjęłam i psiknęłam tak, wiecie, globalnie na siebie ten zapach i, i bardzo dobrze mi się nosił. Ma niezłą projekcję, niezłe utrzymywanie się i co mi się bardzo w tym zapachu spodobało, nie jest tak ciężki jak perfumy marki Dior, a też na koniec wybrzmiewa przepięknie pudrowo. Bardzo fajny zapach, zmienny, taki ciepły, otulający w stylu perfum Diora, więc jeżeli tamten zapach Wam się podoba, to Rouge Intense marki Celine gorąco Wam polecam. Kolejne perfumy to też marka Tania i to jest marka B S, a zapach nazywa się Blossom Roses. Ja o tych perfumach w zeszłym roku Wam mówiłam, z tym, że w zeszłym roku jak je kupiłam, to one wydawały mi się zbyt ciężkie, ciężkie, zbyt takie intensywne. To są perfumy różano-szafranowe. Tutaj ten szafran rzeczywiście jest wyczuwalny, w połączeniu z różą tworzy bardzo ciekawy zapach. Jest troszeczkę piżma w tych perfumach, ale one teraz, jak już tych zapachów takich właśnie cięższych trochę poznałam, bardzo, bardzo dobrze mi się noszą. Zaczęłam ich używać właśnie niedawno, też chciałam je przetestować.
Utrzymują się dosyć fajnie, projektują, ładnie wybrzmiewają na skórze. Zapach też taki może, jeżeli chodzi o ten czas świąteczny, trochę kontrowersyjny, bo może nie każdy chce pachnieć różą z szafranem, ale delikatnie pryśnięty też może zwrócić uwagę otoczenia. Da Wam mnóstwo komplementów za ten zapach. Musicie go przetestować na skórze, bo wiadomo, że na każdym perfumie mogą pachnieć inaczej, natomiast uważam, że to jest bardzo ładny zapach, któremu też warto się przyjrzeć. Na koniec zostawiłam perfumy ciężkie, przynajmniej na początku. Szczerze Wam powiem, że jak one do mnie dotarły, a kupiłam je razem z drugim zapachem tej marki, to jest marka Mauboussin i te, to jest klasyczne Mauboussin. Natomiast kupiłam je razem z zapachem Red. O tym zapachu Red już Wam mówiłam, natomiast o tym jeszcze na moim kanale nie słyszeliście. To jest szypr. To są perfumy już, od, które od, od dosyć dawna są na rynku. W takiej butelce, no, w kształcie piramidy. Tu trzeba korek przekręcić, żeby otworzyć te perfumy. Nie każdemu przypadną do gustu, natomiast jeżeli lubicie szypry, które na początku są ciężkie, więc tutaj trzeba prysnąć się tymi perfumami dużo wcześniej, zanim wyjdziecie z domu, nie przed samym wyjściem, dlatego że temu zapachowi trzeba dać czas, żeby się rozwinął. Początek jest ciężki, bo to jest taka, ja to sobie tak wyobrażam, taka beczka drewniana, stara, taka jak kiedyś babcie kisiły, w których babcie kisiły kapustę. No i w tej beczce jest jakiś trunek, taki wiecie, starej, stara śliwowica, bo tu jest śliwka, ale śliwka wydaje się taka podwędzana, taka rasowa śliwa. I to wszystko jest zmacerowane i to wszystko na początku jest wyczuwalne, ale jak dacie temu zapachowi czas, jak on się rozwinie, to ten zapach przepięknie wybrzmiewa. Jak dotarły do mnie te perfumy, prysnęłam na przedramię, powąchałam, myślę, o matko, co to jest? I poszłam sobie, wiecie, tak chodziłam, coś robiłam i naraz zaczął do mnie dochodzić bardzo ciekawy zapach. Myślę, co to jest? I powąchałam przedramię i to były te perfumy. Przepięknie się rozwinęły, przepięknie zaczęły na mojej skórze pracować i przepiękna jest baza w tych perfumach. Także mówię, nie polecam y, tym osobom, które nie lubią ciężkich zapachów, bo tu jednak trzeba y, dać czas tym perfumom. Natomiast osoby, które lubią eksperymentować z perfumami, które lubią takie perfumy starej szkoły, polecam Mauboussin, wodę perfumowaną, bo to jest też bardzo ciekawy zapach i na okres świąteczny wydaje mi się jak najbardziej będzie pasował. Na koniec jeszcze powiem, że każdy ma inny gust, więc perfumy słodkie, które pokazałam Wam w poprzednim filmie, takie właśnie jadalne, też będą dobre na okres świąteczny, użyte w takich minimalnych ilościach. Teraz, zresztą teraz coraz więcej zwolenników Tego typu perfum właśnie na okres świąteczny. Szczególnie panowie, ale również panie lubią po tego typu zapachy sięgać w tym okresie, wiem o tym. Więc mówię, każdy może wybrać perfumy, jakie uważa. Ja pokazałam Wam swoje propozycje, a Wy już zadecydujecie, jakimi perfumami posłużycie się w okresie świątecznym. I to już wszystko, moi kochani, co chciałam Wam pokazać w tym filmie. Mam nadzieję, że się spodobał. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, będziecie ze mną na bieżąco, a ja już się z Wami żegnam do następnego filmiku. Trzymajcie się, cześć!